Morelegends to strona, na której możecie zobaczyć wiele przeróżnych poradników od profesjonalistów do postaci, matchupów czy ogólnego gameplayu w postaci krótkich, treściwych filmików. Znajdziecie tutaj także analizę waszych rozegranych meczy, aktualny build do danego patcha i tier listy. Filmiki możecie odblokować za kasę z wykonywania w czasie gry danych osiągnięć, jak na przykład bardzo duży damage czy wysoka farma. Link do strony macie w opisie. I będzie grane na Lissandrę. No cóż.
Ma dwie gierki, zero win ratio.
Ale ma...
Ogólnie Jaxikiem se pyka, więc autofill, a enemy Kha'Zix też se nie gra lasu, więc powinno być szybko i bezboleśnie.
Mam nadzieję, bo każdy, kto gra Lissandrą, to autofiluje raczej.
Oj, soreczka.
<laughs> Spoko. Nie wiem. Nie wiem, co mi jest. Czy jestem głodny, czy śpiący.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom.
Czy wszystko naraz? A właśnie i jest tutaj inna. O kurwa, zobacz na rozmowach. Ja pierdolę. Ta, to już nie do odzobaczenia jest jak coś.
O ja pierdolę, dobra, ty na początku więcej 16 years old tylko przeczytałem.
Ja też. <laughs> Tylko kto i 16 years old.
Tak.
O, nie do odzobaczenia, kurwa.
Dobra, czytam dalej. Little competitive experience, ciekawe, gdzie tu experience.
Czyli zero. Chyba na aramach, na turniejach.
Quite big champ pool, no quite big as fuck.
<laughs> Rengar.
Zero champion poola ma na competitive.
No zero, bo nie ma postaci żadnej.
Good to work with. Hard working, very fluent English. Fluent English as fuck. Dobra, kurwa. Wymiana pokoleniowa tak zwana.
Tak. Może kiedyś będzie na miejscu Jankosa.
Może.
Może Rengar nagle stanie się competitive pickiem.
Jankos też kiedyś zaczynał.
Ta, od one-trickowania Rengara w Grandmasterze na iście.
Jankos też kiedyś nie mógł wbić mastera na wejście.
No ale na iście.
Jak nie było jeszcze. Będę level 2, nie?
Ja jeszcze grałem, jak nie było podziału serwerów.
Wziąłeś W czy nie?
Ewzie. Gościu, ja 1000 lat do osób przykro.
No, mam nadzieję.
I Jankos, ja też właśnie grałem, to był jeden serwer Europa, nie było dwóch.
NA był, tu było tylko jak coś.
Albo, no, ty, a no, w sumie. Ty kurwa, przecież był taki kurewski ping w tej grze.
Go.
Nie. No, był w chuj ping. Pamiętam, jak oglądałem JJ Jokera, jak grał w LoL'a i wtedy też zacząłem i on miał 150 pingu. Ja myślę, kurwa, co jest? On ma chujowego neta. No, odpalam, no też mam chujowego neta.
Internet z gówno. Myślisz sobie, o, Lissandra coś straciła. Nie, nie, nie.
Nie.
Teleporcik szybciutki.
No tak. Ale nie ma flasha, więc free killem jest. Kha'Zix dolny krab.
O nie, tepuje chłop, widzę.
Szkoda, że ten krab poszedł mu w dół, to bym go zajebał. Ja zapierdalam kraby, kurwa, w co drugiej grze. Naprawdę. Podchodzę i biorę, kurwa, E, rzucam i tyle. Nikt się nie spodziewa.
Też mi czasem zajebią. Ale to rzadko się zdarza.
To jest wkurwiające, mi się wydaje trochę.
Jest leciutko.
Leciutko. Lissandra nie zna zasięgu kół, podoba mi się to.
<laughs>
No a na tym, jak gram na tym czalu, to gram w kółko na Talona albo na... Czekaj, na kogo tam gram? Talon jest w każdej grze, albo jest... Kurwa, jakiś pik taki. Nie, nie ma Lissandry. Ryze czasami się zdarza. Idę tam.
Ja go mam.
Kogoś tam gram.
Albo nie mam. Bez flesza jest sztuka. No kurwa mać, asysty nawet nie będzie, bo nie doleciałem.
Ale wyczekał. <laughs> Fajnie to wyglądało.
Ty, tu jest ten, mucha.
Ty idę, mucha w mucholocie.
Ho.
Mucha, mucha w mucholocie. Jak w prawdziwym samolocie.
No kurwa, żeś E użył i nie mogłem W do ciebie dać, bo się spierdolę.
Serio? Ja pierdolę, nie dogonię go raczej.
Kurwa mać.
Czemu on... A, on 350 MS-a.
Ale żeś mnie strollował, ja pierdolę.
Ja też mam 350. Dobra, ona zabiła.
Chociaż się wyjebał, kurwa, bo się...
Idę tam. Bigo! Lej go, lej go. No i chuj. Tracę wave'a.
No myślałem, że nie muszę ci takich rzeczy mówić.
Ty, ale... Nie wiem. Mogłem w sumie flashnąć. Ja myślę, że ty przeżyjesz sobie jeszcze dłużej.
Nie mogłeś nie używać po prostu. No ja biję się na styku i czekam na W tylko. No i kurwa, moje W uciekło se niestety w nieśmiertelność.
No dobra, strollowałem.
A już nie zdążyłem na Riven machnąć na drugą stronę. No ale choj.
Choj, i tak wyszło nawet goj.
Czy coś. Gram Ghost Poro dla testu. I 2 AP mi dało już pokczą. Tylko nie mogę wardów zmienić, dopóki nie zestakuję tego. To jest trochę takie średnie, ale... Ciekawe, czy Pink Warda.
Lissandra 20 creepów.
A nie, jak Pink Warda zniszczy, to nie jest tak, bo to musi ci wygasnąć. What expire. Ale expire to też jest jak zginie? Nie, nie jest. Ciekawe. No ma mało Lissandra Creep.
Ale Poppy kurwa robi tą Riven na mięciutko, powiem ci.
No, Riven jest kontrowana przez Poppy. I tepuje Lissandra gdzieś.
Robi to.
Jeśli jej się nie uda tam nic zrobić, to uda się jej tam coś zrobić.
Nie nam.
Miała full HP, nie mogłem jej tego.
Nie chce mi się tego grać. Poppy była na hita, Riven kurwa jebana, zamiast poczekać to się bije. Ma dwa levele w dupę.
Wiem, wiem. Rucha mi chałupę.
Nie wiem, no szkoda gier. Dwa razy strollowany zostałem, unlucky życie. A, ja wiem, kto to jest na tej Riven. Grałem na Smurfingu na nią, powiem ci.
Tak?
Ta. A nie, w sumie raczej nie, bo to za niskie elo, ale... Podobny nick miała dziwka jakaś.
<laughs> Aftershock. Bez Aftershocka.
Botlane umiera se.
Nie wiem, czemu te nerfy na Aftershocka nie przeszły? Się zastanawiam.
Vayne kurwa gosu.
Zrobiliby, że 20 daje na level 1, tak jak chcieli zrobić. No nie zrobił tego. Bo no 80 musi dawać. W sumie dwa Chain Westy i 2 Null Magic Mantle, jak dostaniesz, to jest git chyba. O i ginie typu na Riven sobie. Nawet zerkowanie jej z pizdy nic nie da. Ja muszę roamować nas. Tylko but mi przyjdzie, bo te czekam na easy nowe. Jak przyjdą, to idę na miasto.
No.
Dziewiąta minuta przyjdą jak coś.
Ja bym skrócił ten czas, tylko nie ma kurwa gdzie.
Kurier dzwonił. No nie ma gdzie skrócić. Chciałem na Kha'Zixie skrócić. Na razie może być, kurwa. W sumie, ale to...
Poppy będzie raid bossem, trzeba do bota grać.
Będzie raid boss. Ale na bocie free kille są, jak będę miał ereczkę i wszystko.
Już jest.
Tylko nasz bottom właśnie ginie. Jak coś.
Robi to.
Ona skancelowała Autosa i teraz zginęła na Kukaście i ona też zginie.
No, wszystko zjebali, co się dało jak coś. Kind overstayed, my bad. <laughs> My bad. O, ja nie trafiłem w creepa, ciekawe. Bo namierzam creepa jednego, nagle jeden staje się kurwa grubszy niż tamten i wychodzi przed tamtego. <laughs> Zajebiście.
Happens.
Mhm. Ja muszę zniszczyć warda, żeby położyć warda.
Dobra, kurwa, do bota czas iść zaraz. Preparuj też, żeby zejść na tego bota jebanego.
Tak, jak ja położę poza krzakiem tego, to on się nie pojawi przecież.
<laughs> No.
LOL! To ja sobie zjebałem właśnie 2 AP tego. Klikając to. Na gdzie jest Kha'Zix?
Gdzie?
Tutaj.
Altair by.
Widzisz? Robaczka. Poszedł na Wraith. O, mam Speeda Gonzalesa już. Myślałem, że mnie erkuje już typiara. A jak mi zerkowała, to by strollowała, bo kółka stawałem już. Idę na bota.
Też. Nie mają wiżynki.
Aha.
Podejdź tu na W.
Ta, chodź, chodź.
Ojoj, panowie.
Lunchtime.
Nie, kurwa, nawet nic nie zrobiłem.
Uhuhu. Dobra, asysta jest.
<laughs> Pod kika podjeżdżam, a typu 0 HP, kurwa. O.
I co jest, kurwa? Kazika? Dawaj tu nasri. O, izolacja się wyłączyła nagle. Ale szkoda. Mi się go zrobiło nagle. Oj, oj, oj.
Oj.
Chłopcy, radarowcy.
Where are you guys?
No cóż.
Ty, Alisandra nie zerkowała chyba, nie?
Some you lose and some you lose. Jak to mówią.
Ty, a chuj w dupy już.
Co?
Ja bym tą Lisandrę pierdolnął. Puszuj to. Opa!
Ty, ale to nie jest Lissandra. To Xerath.
O, ale żem place'a odjebał, widać, że kurwa nie grałem z tym.
A, czekałem, kurwa. Barierka jeszcze śmieć. Ty, to będzie ta.
Kurwa. Jest taki drewniak w łapszczyku.
Ja idę do bazy. A jakby Kha'Zix tu skoczył na mordę mi? A ja tam jest.
Skoczy tu raczej. O nie, tu jest. Ta, ale on tu zawskoczy. Siedź w tych kurwa wilkach.
No dobra, dobra.
Tej marchewą jebany.
<laughs> Ty, on skoczył na naszą strzelca naszego.
O! O!
Oj, oj.
Welcome!
Ty, jak <laughs> jeszcze ta Lissandra zaraz przyjdzie jeszcze.
Lisandry walimy na pizdę, tak.
<laughs> O jest, kurwa.
Pa, idzie.
Idę, idę. Tylko Aftershocka jej nie wolno proknąć dać. To odchodzisz? No i chuj.
<laughs> Tak.
Nie, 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 tego się nie da zabić.
Odchodzę.
<laughs> Podjechał czołg.
Typu jest za dobry po prostu.
Nie, no ta, no faker. <laughs> Wlazł w to jeszcze. Piękne to jest.
No nie mogę sprzedać tego warda. Dobra, ile mam MS-a? 461. No i to mi się podoba. No.
Nami zbajkowano chyba lekko.
Nami ma 0 MS-a. Jeszcze egzościk. Ja tam podszedł ogólnie. Masz?
O, ja tu się walę z nim.
To ja tak samo, papa. Bez ulta Vayne. Jezus Maria.
Ale faker. Gonię, kurwa, goń do końca.
No.
Mam kopa. Ale ją robisz.
<laughs> Nie no, ucieknie mi. <laughs> Nie chciałem już zajebać jej.
Elo, kurwa.
<laughs> Ja pierdolę. Leno, paleno.
Leno, paleno.
Ale ja porobiłem, co?
No ładnie klikałeś.
Kurczaczki. No to ja do bazy idę. Chociaż nie mam kasy za dużo.
Powiem ci, że tutaj u mnie w kabonie, kurwa, jest trochę mamony.
Jeszcze wavik. No właśnie, miałem mówić, że teraz jest kanał 128. Powiem ci, że na twoim mikro słychać różnicę na przykład.
Myślisz?
Mhm. Jest lepiej.
No moje mikro nie obsługuje low IQ kanałów.
Mhm. Ale jest różnica.
I co to turbo daje jeszcze?
A, w sensie to nie jest turbo, to jest...
No partner.
Wiesz. No to jeszcze bluzę dostanę Discorda.
Ale z turbo, nie?
Mam serwer partnerski, no to najważniejsze chyba. I turbo nieskończone. Do końca życia. A turbo daje ci na przykład streamowanie obrazu na udostępnienie tam w jakości source. Wysyłasz pliki chyba z 8 do 8 do 50 mega zwiększa się limit. To jest w kurwę przydatne. Czasami wysyłałem coś i było powyżej 8 mega i się wkurwiałem. Jeszcze jakieś pierdoły są.
Czaję bazę.
Emotki masz z każdego na świecie, kurwa, serwera, na którym jesteś. Nie tylko z tego, na którym siedzisz.
O kurwa ty.
No, mogę sobie spamować gdzie chcę emotki z innych serwerów. To jest piękne, kurwa.
Nawet z Afganistanu myślisz, że tam są emotki?
Nawet z Afganistanu. No. Myślę, że są. Ale tu chodzi o... No wiesz co chodzi. Nie idę na tego topa, bo tam jest kurwa faker.
No wiem o co chodzi.
Jak coś.
No. Tu tutaj fakerzy nie są jak coś, to on nie wygląda jak faker.
Tak? Tu jest ten, Jiizuke? Dobra, idę.
Nie, nie. No jednak Jiizuke, kurwa.
I'm LCS, kurwa. Myślisz, że da się zabić jakimkolwiek sposobem? A nie trzeba nawet.
<laughs> Już się odpierdala.
Przeszedłem sobie koło niej. <laughs> Ja se idę, kurwa, to jest East, gościu. A nie, to nie jest East, to jest West przecież. Dobra, już troluję.
No jest tu.
Where are you, kurwa?
Ale ruchanie.
<laughs> Jebańsko.
Ajajaj, Vayne to Faker. Erkę użyła na sobie. No weź mnie, kurwa, żyj. <laughs> Ja pierdolę, no. Dobra, wal pętę nas ci.
Kurwa. Ale kurw miniona niefortunnie.
<laughs> Chyba tam minion się zrespił, kurwa. O kurwa, nas jaki smurfing.
Uuu.
Uff. Pojeb. Gdzie ty się tego nauczyłeś? W Shaolinie?
U twojej mamy.
A, zapomniałem właśnie, że nadawała lekcji. Mnichom, kurwa.
Druga kwaderka, ale orańsko dzisiaj.
Dobra, stwierdzam jednogłośnie, że Ghost Sporo to gówno jebane.
<laughs>
Nie wystakowałem tego i nie mogę kupić czerwonego trinketa, bo nie wystakuję tego nigdy. Zajebiście. Lepszy, że Zombie World niż... Nie, nic nie jest lepsze niż Eyeball Collection, kurwa, no halo. Już bym miał wystakowany.
Ja gram Zombie Worlda na Kha'Zixie na przykład.
Już bym miał wystakowany Eyeball Collection cały, 30 AP bym miał. A tak to mam
Ale pizda tutaj wyniknęła, kurwa, lekka.
8 AP mam. 22 AP w pizdę jestem jak coś. Jeszcze tepuję typu, wiesz?
Gdzie? O, chyba outplay mechanical. <laughs> O, ale zamach.
<laughs> Mechaniki chyba ograne są, gościu. No. Dobra, ja robię zamach teraz. Na tą Poppy.
Uuu, dawaj, one shot.
O, E mnie zużyła.
Masz ją?
No to.
Uuu, pięknie.
Ja pierdolę.
Jak to przeżyjesz, to skisnę.
I... No przeżyję, no bo nie ma Erki Lissandra, ale no.
Skisnę, skisnę.
Śmieszne to jest, że tak się dzieje.
Weź do ręki jointa i zajeb macha, bu hu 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 ha ha ha.
Bu hu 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 ha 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 ha. Weź tu grzęki z dół zajeb sztacha. Bu hu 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 ha ha ha.
Bu hu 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 ho ho ho.
Reprezentuję Kraków, reprezentuję JP. Dobre chłopaki, reprezentują JP. Hardcore JP, ogień JP.
Ogień JP. JP. Co jest ty?
No nie! A ty kurwo. Jeszcze killa mam pochcze.
Pierdalaj kolbę, kurwa, że cię uratowałem, a nie wyzywaj.
Dobra, ale ty, ja mówiłem do niej, że jest kurwo, halo. No nas, ja bym ci nigdy nie nazwał.
A, sorry. No, mam nadzieję.
Ja szanuję. <laughs> W chuj. Tam fluent English masz, to wiesz, możesz do teamu <laughs> wypierdolić.
<laughs> Quite little big champion pool.
Little big champion pool. You can push. Ok.
<laughs>
<laughs> Thank you for pozwolenie. Napiszę.
No, Poppy nie zezwala chyba.
Poppy nie chce przegrać.
Poppy tankuje, co tu dużo mówić.
Ciekawe, czy na BP, czy na Orlenie.
Nie wiem, ale pewnie najlepszą benzynkę, jaka istnieje. Z dopiskiem ry, jak Rocket, you know.
Ja pierdolę, nie wiem, co mi z tymi oczami się dzieje. Zaraz będę widział na odwrót kolory chyba w negatywie.
Kurwa, powiedziałeś oczy i znowu mnie oczy zaczęły boleć.
<laughs> No naprawdę mnie bolą kurwa oczy. To tak, nie wiem, widzę kolory zbyt wyraźnie i to mnie irytuje.
Może psem jesteś, oni wyraźnie kolory widzą podobno.
U mnie ten... Nie wiem, u mnie ten czerwony wygląda jakby ktoś... Nie wiem. Kurwa i przyszła. Ta też się na czerwono świeci, też mnie wkurwia. <laughs> No, ty, co ja tu znalazłem?
Pieniądze, kurwa, kabona otwarte.
No tyż kurwa.
Leci Riven. Ło, kurwa, ale montaż.
Ja i nawet biję tej Poppy. Chyba jako jedyny w teamie. <laughs>
No nie ma za dużo Magic Resista. Preferuję armor z tego, co widzę.
Nie ma, nie ma. Ty, dziwka się cofnęła. <laughs> Mi się podoba, jak tam ludzie... Jedyne komentarze, jakie są pod filmami z tobą, to są cytaty kurwa naszych tekstów jakichś zjebanych.
<laughs>
O, zjebałem coś właśnie chyba.
No.
Zdodżowałem jego kół.
Uuu! Ale faker, no ładnie zdodżowałeś.
Jebać, kurwa. On odfleszował, kurwa, no holo.
Ty kurwy jebane.
To jest nie fair.
Dobra, palka pułapka. Patrzysz?
<clears throat> Patrzę, patrzę, no nagrywa się. Czekaj, zablokuję sobie kamerę na tobie, nawet przybliżej na fulla. Wyłączam interfejs. <laughs> Kurwa, ty, to będzie dobre. Musisz robić takiego place'a na Nasri teraz, bo jesteś...
Ja pierdolę, ale kopa dostał.
Czekaj, bo nie widać, że zabiłeś. <laughs>
<laughs>
Tak szybko kamera zaczęła latać na boki. <laughs> Zobaczysz co, kurwa. No to za miesiąc pewnie dopiero, nie wiem, kiedy to wrzucę. <laughs> No bo było, ale tak, że się zaczął trzęść, tam kurwa taki delirka wleciała.
Popierdolony plejsik, co?
Popierdolony jesteś. Po tej serii bym na Ista proponował wykurwić, co ty na to?
Tylko.
Zagrać te cztery gry, które mam zaległe. Dobra, idę Poppy zabić solo. O, idę Kha'Zixowi się... O, tak, Kha'Zixowi się zesram się na ryj mu.
Zemst.
Chodź tu szmato, użyłeś se E? No to...
Rozjebieć.
Nie.
Zrobi cię na miętko. Parobiony jesteś, kurwa.
Ja pierdolę, ty chłop bije!
Aj.
O co chodzi? Kha'Zix jest zbalansowany chyba na izolacji.
Kurwa! Puść to na podwórkach, ty, bo ta Poppy to ma armor jednak nie resist z tego co widzę.
A Armora i Resist też kupiła po moim spotkaniu.
Raz mnie tylko spotkała i już kupiła resist.
No to suka jebana.
Kurwy nie umieją kochać. No, 6 staków na tym. Oho, leci kurwa pociąg. O, zdążyłem to. Ha, zdążyłem jej pasywkę, pokczą. Ogólnie... Co miałem powiedzieć? Coś miałem powiedzieć, Nasri.
Pomocy!
Idę do ciebie, mordo.
<laughs> Jebiemy.
Dawaj ją. Walimy ją, kurwa, na łeb.
Jebanie. Ło.
Pff, dobra, nie walimy jej jednak, kurwa.
Dobra, QSS Flash, kurwa, w czas powiem ci.
Ma jakiś shield. Patrz, ona ma shielda za 700 chyba.
Nie no, prawie ją ujebaliśmy, ale nasz team skończył gierę.
Ta, nasz team gierkę skończy. To było po prostu teamplayowe.
Nie no, zabrakło tam szczęścia, mi się wydaje tylko.
Mhm. Mogło troszeczkę szczęścia braknąć.
Pa, bot nie zassał i 20 jest ty.
Mhm. Ciekawe, co? No nie spierdalaj!
<laughs>
Ej, już klikałem, kurwa.
Jaki int, kurwa. Jaki int.
Please don't death. O chuj chodzi, no.
Dobra, bo już się tak rozjebałem na krześle, że nawet inseka nie zrobię.
<laughs> Dobra, kameruję cię Nasri znowu, dawaj.
Dobra. No.
Odpalaj, kurwa, maszynę, <laughs> dawaj, dawaj, Nasri.
Masz? Podkamerowałeś?
<laughs> Tak.
Dobrze.
Kameruję się.
Nagranie z gwałtu, kurwa, analnego ty.
Przecież będzie do sądu przynajmniej.
Dobra, kameruj to. Czekaj, siadam.
Kameruję, kameruję.
<laughs>
<laughs> Skrrr. O kurwa, jak zajebał double kicka.
Podkręcam.
<laughs> Ty. <laughs> A czemu nie w tego? Żeby dać mu szansę. A dobra, dobra, to honorowy jest.
No to.
Bo to pies jest, kurwa.
Dobra, kameruj.
Dobra, kameruję, kameruję.
Zachodzę.
Mhm.
Klikam tu. No i spierdalam, bo trzech jest.
<coughs> No, dobra, dobra.
Go, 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 suck my cock, cock. Go na barona, kurwa.
Wayne chyba chciała zdodżować Erkę. O Jezus Maria.
Bosik. Dobra, muszę podkręcić, coś mi się wydaje tutaj.
Ja idę kręcić inhiba.
Uuu!
Podoba mi się, że zaraz nie bije, kurwa, damage'a.
Poppy, pół HP. Git.
Ja pierdolę, dobra, on bije jednak ten damage.
A kliknij. Ale są kurwy pierdolone.
No patrz, kliknąłem E, kurwa, tego się nie da zdodżować. I patrz, ile stoję w miejscu. O, dobra, żyję. Uff. O. Plus 400, i to mi się podoba.
Jezusek uzdrowi.
Jezus przyszedł, wino nalać, kurwa. Oho.
Jezu malusieńki. Napierdalaj. Plecy.
Walcz, skurwysyna, aj chuj. Ty, nasri? Smurfing?
Montage.
Eee, Łoczka mi użyła morda.
Ale plejsik. Why is shift so fakered?
<laughs> Fakera to fuck is. Dobra, end, kurwa, bo fakerzy. Och.
Kurwy jeban.
Better jungle wins, typowy bottom lane.
Ani razu na bocie nie byłem.
<laughs> Better jungle wins.
Nie raz na dive'ie byli.
Daję honora, nie wiem komu. Nami, bo fajny heal mi dała pod koniec z Redemption. O kurwa, ty! Golda 1 mam.
Ja pierdolę, ale da.
Ja pierdolę. Animacja wbijania golda, kurwa. Damage dealt. Drugi największy w gierce. Pojeb. Popierdolony.
<laughs> Riven won the coin flip. Riven jak najebała dipsa, ty.
Potężne.